Jesteśmy na targach budowlanych Buduj, Remontuj, Urządzaj. Z czym Państwo przybyli do nas?
My przyjechaliśmy do Państwa z propozycją projektowania, realizacji, aranżacji, wykonywania ogrodów, terenów zieleni, parków oraz zagospodarowania terenów miejskich, że tak powiem, bo to też jest bardzo ważna rzecz w dzisiejszych czasach, że jeżeli chodzi o tereny miejskie, one są mało zagospodarowane i ludzie, chcąc wypocząć, potrzebują więcej zieleni, że tak powiem. Nie tylko betonu, ale przede wszystkim zieleni.
Więcej zieleni, ale o tą zieleń trzeba dbać. Jakie ma Pan porady?
Tak, oczywiście, tak jak o każdą zieleń trzeba dbać. Ludziom się wydaje, że zieleń jest mało wymagająca, że trawnik jest przede wszystkim mało wymagający, ale jednak trawnik to jest roślina najbardziej wymagająca. Musimy przede wszystkim dbać, żeby była systematycznie nawadniana, systematycznie nawożona. Trawnik jest taką rośliną, która jak przelejemy, to ona raz, że nam przyschnie, ale nie zregeneruje się nam tak szybko. Musimy pamiętać, że na wiosnę trzeba zrobić wertykulację, areację, trzeba dobrze nawieść trawnik. Przede wszystkim warto w dzisiejszych czasach zainwestować w systemy automatycznego nawadnienia. Tutaj mamy obok mnie między innymi koparkę łańcuchową, dzięki której wykonujemy właśnie tego typu system nawodnienia. I nawet jak ktoś ma ładny trawnik, to żeby go nie zniszczyć, ta koparka wykonuje nam tylko taki wykop 10 na 30 cm, dzięki czemu nie niszczymy całego trawnika, przejeżdżamy bezinwazyjnie, później dokładamy tą siatkę na kretę to raz, ale też darń i dzięki temu możemy zrobić system automatycznego nawodnienia w ogrodzie i szybko zregenerować ten trawnik. Jeżeli chodzi o te systemy nawodnienia, to też musimy mieć pod uwagę fakt, że teraz kładzie się nacisk na oszczędność wody, więc zupełnie inaczej oszczędzamy wodę programując i robiąc cały system automatycznego nawodnienia, inaczej oszczędzamy wodę, jak podlewamy trawnik na przykład z węża. To też jest bardzo ważna kwestia. Jeżeli mamy być z Państwem szczerym, to bardzo dużą popularność w dzisiejszych czasach właśnie zyskały systemy automatycznego nawodnienia. Raz, że ludzie są wygodni, nie mają czasu, bo pracują oczywiście, też chcą skorzystać z tego ogrodu, a nie tak jakby pracować i poświęcać swój wolny czas, czy weekend, czy nawet godziny po pracy w tym ogrodzie. Chcą się nim cieszyć, więc tutaj też dużo ludzi inwestuje w systemy automatycznego nawadniania, bo to jest przede wszystkim oszczędność wody i czasu i pieniędzy.
Opowie Pan, jak on działa?
Tak, oczywiście. System automatycznego nawodnienia, tak jak tutaj widzimy, to w studzience z elektrozaworowej, to są elektrozawory. Montujemy w zależności, na ile sekcji jest ogród podzielony, czy mamy na przykład rabaty, czy mamy trawniki, czy mamy jakieś większe krzewy. Do każdego tego typu rabaty prowadzi się osobną sekcję. Też jest to uzależnione od ciśnienia wody oraz od przepływu wody. I tutaj dobieramy zraszacze odpowiednio, mamy zraszacze od 1,5 do 7 metrów, od 7 do 12 metrów i od 12 do 20 metrów. I dzięki temu możemy uzyskać równomiernie nawadnianie i trawnika, i rabaty. Te elektrozawory są w studzience elektrozaworowej, od tego są poprowadzone rury zazwyczaj calowe o przekroju 25. I od głównej rury mamy poprowadzone po prostu przyłącza do zraszaczy lub do linii kroplującej. To wszystko jest połączone ze sterownikiem. Sterownik programujemy w zależności od tak jakby wilgotności gleby, od opadów. Każdą sekcję możemy ustawić na inny czas, w innym momencie może się odpalać kilka razy dziennie, więc to tutaj też jest bardzo fajne rozwiązanie. Tak samo możemy podłączyć go pod Wi-Fi, ściągnąć aplikację i na przykład jak przyjeżdżają goście, a nam włączy się system automatycznego nawadniania, szybko z telefonu wyłączyć to nawodnienie. Także to jest bardzo, bardzo wygodne.
Mówił pan o trawie. Czy możemy jakoś zadbać przed zimą o trawę? Przygotować ją na śnieg?
Jeżeli chodzi o trawy przed zimą, na jesień, to warto przed pierwszymi przymrozkami skosić bardzo krótko trawnik, bo jak nam zalegnie śnieg i jest długa trawa, to robi się nam po prostu taka, nie wiem jak to nazwać, ale taka łupa. I później na wiosnę jest bardzo ciężko zregenerować taki trawnik. Natomiast jak skosimy ten trawniczek, posypiemy nawozem późnojesiennym, to na wiosnę później lecimy tylko z wertykulacją, z aeracją, piaskowaniem, wałujemy to wszystko, później sypiemy nawozem wieloskładnikowym, wczesnowiosennym i po prostu czekamy. W przeciągu 2 tygodni nam się zregeneruje trawnik i zazwyczaj ludzie robią tak, że około 25 marca już wykonują wszystkie te zabiegi, natomiast już około 15 kwietnia, nawet około 10 kwietnia trawniczek jest piękny zielony. Jeszcze jak ktoś ma system automatycznego nawodnienia, to tutaj jest inna bajka, że tak powiem.